No dzień dobry. Gadanko na śniadanko, dzisiaj naturalny poniedziałek. Szkudny kotek broi dzisiaj od rana, więc musi być na rękach. Dzisiaj naturalny poniedziałek, lecimy w zdrowiu do setki.
Leć w zdrowiu do setki. Dobrze, że jesteś. Leć w zdrowiu do setki.
Na początek komunikat. Akademia Zdrowia Metabolicznego w Poznaniu. Jutro spotkanie, miejsc już nie ma, więc szykujmy się na kwiecień. W kwietniu będzie wyjątkowy gość. Ale to jako pierwsi dowiedzą się ci, którzy będą na miejscu w Poznaniu. Jutro też w Akademii Zdrowia Metabolicznego Toruń jest Jakub Czarnecki ze swoim wykładem o degeneracyjnym działaniu odżywiania na dzisiejszą młodzież, młodych ludzi. Zdaje się, że jeszcze kilka biletów jest. No i 24 jestem w Akademii Zdrowia Metabolicznego w Olsztynie, gdzie było bardzo dużo miejsc. Ich nie wiem, czy jeszcze są, ale tak, 24 Olsztyn. Dzisiaj są dwa nietypowe święta. Pierwsze to Dzień Świętego Patryka i zupełnie nie rozumiem, dlaczego jest to potraktowane jako nie, to znaczy rozumiem, komercja. Patron Irlandii, Irlandia zrobiła z tego niesamowitą komercję, dlatego jest to traktowane jako nietypowe święto, ale jest też Dzień Łodzi Podwodnej. No, co mogę Ci powiedzieć? Jeśli jesteś łodzią podwodną, to sobie świętuj. Nie wiem, po co te święta są. Dzisiaj z okazji naturalnego poniedziałku chciałabym powiedzieć o naturalnej suplementacji. Jak często dajemy się złapać w suplementację. Wezmę tabletkę, bo nie mogę spać. Wezmę tabletkę na menopauzę. Wezmę tabletkę na wszystko. Teraz są tabletki na wszystko. Ma być działanie już, teraz, natychmiast. Jeśli mam trądzik, wezmę tabletkę, ma przejść w 2 dni. A organizm nie działa na żądanie. Na żądanie możesz mieć przystanek w mieście. A i tak nie zawsze. To tak jest, że Jesteśmy nauczeni przez erę TikToka, że ma być rozwiązanie już, natychmiast, scrollujemy dalej, dalej, więcej, więcej, szybciej, szybciej, bardziej. A życie nie jest szybciej, bardziej. Życie się toczy, organizm sam się dzieje. Więc zamiast uciekać się do tabletek na spanie, pomyśl, dlaczego to spanie jest zaburzone. Ja miałam zaburzone 2 tygodnie snu. Przyjęłam to z pokorą, piłam lawendę wieczorem, czasem trochę chmielu, czasem melisę, ale dokładnie wiedziałam, że dopóki nie uspokoję tutaj, sen nie będzie spokojny. Było bardzo dużo zawirowań z biegiem w Arktyce Łukasza Adamczyka. Później też była nie mniejsza ekscytacja z pokazaniem się artykułu naukowego, którego jestem współautorem. Sporo załatwiania spraw dla mnie też ekscytujących, bardzo ciekawych. To było naturalne, że nie będę spała. Ja to po prostu przyjęłam, wiedząc, że ile mogę, tyle zrobię. Jeśli masz problem ze snem, <laughs> zastanów się, czy idziesz spać z telefonem, scrollując TikToka. Mi czasem się zdarzało. Teraz bardzo się staram, żeby ten telefon jednak był poza pokojem, gdzie śpię. Żeby ten budzik jednak włączać. Budzik prawdziwy, nie taki w telefonie. No bo co jest pierwszą rzeczą, jaką robisz po wstaniu z łóżka? Wyłączasz budzik w telefonie. Jak już masz telefon w ręce, no to już tam przeskrolujesz, nie? A jak masz normalny budzik, to jest ogromna szansa, że ten sen w sypialni jest niezaburzony żadną energią elektryczną, która idzie i z telefonu, i nie daj Boże jeszcze z jakiegoś routera. Sprawdź, czy przypadkiem nie masz routera w sypialni. Pozbądź się tego. Otwórz okno. Wyjdź na spacer przed snem. To są twoje tabletki na sen. To są twoje tabletki na dobre życie. Najpierw ogarniamy głowę, potem ogarniamy ciało. A jeśli są skrajne sytuacje, że nie możemy spać, bo jest sytuacja traumatyczna się wydarzyła, tak, wtedy jest czas na farmakologię. Ale nie na co dzień. Jeśli na co dzień coś nie domaga, zdiagnozuj się. Zobacz, co jest przyczyną. I przyczynę wyeliminuj, zamiast szukać tabletki. Taka natura. Natura nie działa szybko. Daj sobie czas. Widzimy się jutro w pożywnym wtorku.
No i dzisiaj wieczorem live na temat suplementacji. Dlatego dzisiaj trochę takiego wstępu o suplementacji, ale już konkrety, co ja suplementuję, co zalecam moim pacjentom. Dzisiaj o godzinie, uwaga, 19, nie o 20 jak zwykle, tylko o 19. Zapraszam i pamiętaj, nie? No, dobrze, że jesteś. Napisz w komentarzu. Oczywiście daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, jeśli tego jeszcze nie robisz. I przede wszystkim napisz w komentarzu, czy stosujesz naturalną suplementację w postaci zachowań, w postaci medytacji, może w jakiejś innej. Pa!